I ruszyły. Poszły równo ostro, nieco z tyłu Celebryk, ale on nieznacznie wyłamał. A na prowadzenie wysuwa się Fadwa. Fadwa, Hasem na trzeciej pozycji Rasmi i Celebryk. Doszedł do stawki, jest już razem, ale tam widzę, że dżokej pobudza go już batem i troszeczkę koń odstaje. Fadwa na prowadzeniu, na drugim miejscu Rasmi, na trzeciej pozycji Hasem, który też dostał bata, i dużym kołem Celebryk. W połowie zakrętu na prowadzeniu Fadwa, bardzo lekko klacz galopuje, tuż za nią Rasmi. Hasem jest mocno wysyłany, oj, oj, oj. Odległość się powiększa między Hasmim a pozostałymi dwoma końmi. Leciutko na prowadzeniu Fadwa, tuż koło niej czujnie Rasmi. I na prostą Fadwa przy kanacie, Rasmi polem. Te dwa konie mają przewagę nad Hasemem oraz Celebrykiem. I chyba te dwa konie będą walczyły o zwycięstwo. Fadwa przy kanacie i atakuje ją od pola Rasmi. Rasmi już wychodzi na prowadzenie. Rasmi. Rasmi jest pierwszy, Fadwa na drugim miejscu. Do celownika 150 metrów. Rasmi odjeżdża, odjeżdża Rasmi Fadwie i z przewagą wysyłany, wygrywa wyścig. Rasmi numer 2 na drugim miejscu, Fadwa numer 3 na trzeciej pozycji, Celebryk numer 4, no i Hasem numer 1 dopiero na miejscu czwartym.